Pszczół. A jak ja... Tutaj mamy różne przedmioty w tych skrzynkach i wraz z królową pszczół będziemy dzisiaj się nawalać, bo założyliśmy się o coś takiego. Jak ja padnę, to zostaję na zawsze z królową pszczół. A jak ja wygram i pokonam królową, zobaczycie jak, to wtedy zostanę z moją dziewczyną Patrycją. Patrycja!
Będziesz mój dzisiaj, będziesz mój.
Odbiegaj, papa, Patrycja, Patrycja, muszę załatwić to z królową, papa.
<laughs>
Patrycja właśnie sobie odbiega, macha do mnie.
No i dobrze, że sobie poszła.
A ja zostaję z królową pszczół. I teraz mamy coś takiego, że jak ja padnę i ona mnie rozwali, to wtedy zostanę z nią na zawsze w Minecrafcie, tylko z królową.
I tak na pewno będzie, już się nie mogę doczekać.
Ale za to jak ciebie rozwalę, to wtedy zostanę z Patrycją. <laughs> Ha, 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 ha.
Nie ma takiej opcji.
Tak jest, muszę z nią wygrać. Zobaczymy, kto wygra. Ja otworzę skrzynkę, a wy możecie otworzyć łapeczkę. Widzowie, klikajcie łapencję teraz. Otwieramy 3, 2, 1, boom. Ja tutaj mam przedmioty skórzane, czyli takie słabe, a królowa pszczół ma takie lepsze, żelazne. Mamy też złote jabłka, aby je jeść i mieć dodatkowe serduszka. Weźmy sobie je, załóżmy. I teraz tak, w wiosce mamy różne bronie do znalezienia, aby się uzbroić. Następnie z tych broni będziemy się nawalać i zobaczymy, kto kogo pokona. Zaczyna się za 3, 2, 1, start, już biegniemy, biegniemy, go, go, go.
A gdzie są te bronie? Gdzie są te bronie ukryte?
Zaczęło się, zaczęło się. Szukamy, szukamy w wioskach, nie wiem gdzie, musimy je znaleźć. Szybko biegniemy. Ej, halo, co to za pies tu stoi? Co to jest? Ej, co ty mi biegasz tutaj? Nie możemy go obok siebie.
Mam broń!
Wyszukujemy właśnie rzeczy, które tutaj są w skrzynkach. O, na przykład taki mały pistolecik, rewolwer, do którego możemy sobie strzelać. O, coś takiego. Bum, nawalamy sobie, widzicie, to leci. I z tego mogę sobie strzelać w królową. A, królowa, ała, nie, nie ma teraz nawalania. Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. <laughs> Jeszcze się nie zaczęło.
<laughs> Trafiłam cię!
Czekajcie, czekajcie. No i wtedy kto padnie pierwszy, ten przegrywa. I zostaje na zawsze z królową albo ja z Patrycją. Okej, drugą kolejną znalazłem pistol, takie zwykłe, na razie słabe, średnie znajdujemy. Zaraz zobaczymy, kto wygra, bo to robi się ciekawie. Może trzymajcie kciuki za mnie, aby mi się udało. Pamiętajcie też o subskrypcji, widzowie. O, znalazłem jakiś laser. Pamiętajcie też o subiku. Subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem. Lecimy po milion subików, proszę. Ej, sorry, 2 miliony. Już niedługo będzie moja twarz, teledysk, piosenka, więc warto subskrybować, bo tylko to subskrybenci zobaczą, ale nie ci, co nie zostawili. Dobra, idziemy do kolejnego budynku. Szukamy szybko, bo czas się kończy. Zaraz już nie będzie szukania, no i wtedy zacznie się jazda. O, znalazłem coś innego. Co to jest? Jakiś mały pistolecik. Wow, jak to nawala.
Ile znalazłeś już?
No, troszeczkę już mam. 4, a ty ile masz?
Ja mam 2.
O, to masz mniej, ha, ha, więcej dla mnie.
O nie, muszę zaraz znaleźć.
Dobra, idziemy.
A ty tu jesteś, a ty zabrałeś mi pewnie.
O, królowa biegnie. Tu już nie ma, tu już nie ma, jak coś daje ci podpowiedź. Musisz znaleźć to w tych domkach naprzeciwko. Powinny tutaj być różne rzeczy. Villager jest tutaj, sobie stoi. Okej, biegniemy dalej. Musimy się, widzowie, przygotować. Pierwsze znaleźć te rzeczy, które są gdzieś w tych wioskach. W sensie w tych budynkach. Dobra, weźmy tutaj, wejdźmy. O, coś jest, skrzynka znalazłem. Wow, Jakieś granaty. Okej, bierzemy. Następne bierzemy sobie tutaj, kolejna skrzyneczka. Mamy znowu jakiś machine gun. O, nie ma szans. Ale ja będę nawalał. Tak, jest super.
Ja też mam, haha.
Villagera walnę. A masz, villagerze, a masz, a masz. O, zjadłem go, sunąłem go. <laughs> No nieźle, villager padł. A masz, villagerze, a masz. Pum, pum, pum. Potrafię ich jeść. Dobra, rozwaliłem tracił naboi. Zbieramy dalej, może coś znajdziemy innego. O, coś tutaj widzę. Co ten villager robi? Chłop co tańczy, kręciołki robi. <laughs> Ej, gość co tańczył, tensa robił. Ej, weź zatańcz, villager, jeszcze raz dla nas. Nagrywam cię. Przywitaj się z widzami. Halo, Stefan, tańcz. No, weź zatańcz. Czekaj, bo nie chcę tańczyć, wstydzi się. <laughs> Widziałem, jak się kręcił, ale dobra, już kij z tym. Idziemy sobie dalej, nie tracimy czasu, bo ja tu oglądam sobie villagera, jak tańczy, a królowa pszczół zbiera różne bronie. Może, o, tu widzę skrzynkę.
Tak, tak.
Czekaj, muszę się podsadzić, weźmy, zbierzmy może ziemię.
O nie, to już pusto.
No, szukaj, szukaj. Musimy bardzo szybko się pospieszyć.
Zabrałeś.
Biorę sobie ziemię, podsadzę się, bo zaraz będzie bitka. Weźmy tutaj sobie, wejdźmy. No i wiecie, widzowie, jak ona mnie rozwali... O, znalazłem Gold Revolver. Jak ona znajdzie mnie właśnie pierwsza, w sensie rozwali mnie, no to już będę na zawsze jej. No i wtedy przegrałem, nigdy do Patty nie wracam.
O nie, ty tu jesteś.
O, ty tutaj jesteś. Ile już rzeczy znalezionych?
Ja mam chyba z 5.
O, to fajnie, to dobrze.